A, tam jest, haha, wiedziałem. Dwóch, o kuźwa. Dobra, jeden. Kuźwa, nie tak miało to wyglądać. Dobra, padł. Za zasłonę wracaj, palancie. Nie z tej strony, dobra. Oj, chyba hełm mi zrzucił. Wow, wow, niezły jesteś. Dwóch naraz. <laughs> Nieźle. Pełno pat... A, to jest... O, o to jest kolejny bajer, parta. Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, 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 gdzie? A, tam. Dobre miejsce.
Przynajmniej sobie pośpię.
No come on, gin chamie. O ty. No, dobra. Wszyscy lądują w tym żywopłocie. Dobra, trzeba pozbierać trochę. Chełm założę jego. O, granacik. Tylko nie wiem po jakiego czorta mi on. A, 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 zaraz. Chełm na łeb. Trzeba założyć. Okej. O! O, <laughs> to jest amunicja, tak? Piszę. Co tam pisze na tym? A, zaminowane! A ja myślałem, że kuźwa to amunicja jest na sam. Dobra, wysadzimy to w powietrze.
Damy Hitlerowi nauczkę.
Może się chłopaki czegoś nauczą. O, czekaj, o, oj, oj, wracaj, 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 tędy. Tutaj trzeba ich rozwalić. O, wal do niego! Co jest za pała? Dobra. Kolejnych dwóch. A, i a jest granat. No, a i, ale dlaczego ja amunicji nie mogę przenieść? Dobra, trzeba przeładować pewnie. O, gościu już jest dobry w strzelaniu. Już ma dwie te. Okej, dobra. Wejdź, wejdziemy do budynku. O, ty kuźwa, dwóch. Trzeba ich wykończyć. Płedem dać radę? Ognia! No wal w to!
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
O kuźwa, spadaj! Spadaj! O kuźwa, tu jest więcej tych ciołków! Za zasłonę!
Dobra. No dawaj, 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 bierz ich. O kuźwa, kuźwa, ile ich tu ma? O fucking shit, nie masz. Musi się wycofać. Wycofuj się! Uciekamy! Za zasłonę. Numer dwa, dobra. Yy, teraz któryś musi tu pomóc. Ten też ma karabin maszynowy, dobra. Tutaj. Wsparcie ogniowe. Kurna, co za ciota. Dobra. Przydało się wsparcie. Okej, teraz we dwój. Tutaj trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać, bo inaczej można skończyć jak worek kartofli. O fuck! Dwóch! A ja mam granat. Stawiamy, dobra, karabin maszynowy, no. Come on. Nie, wyciągnę ich stamtąd, czy nie? Aj. Spróbuję do tego strzelić, a... Nie wiem czy... Nie, no, dawaj. No. Dawaj. Kuźwa, nie wybuchnie, dobra. Żeby miało lepszy efekt. Nie, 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 ty masz to wysadzić, bo to jest zaminowane. To jest specjalnie tak zrobione. Patrz ta. Co się stanie? BUM! Ej, ale to nie wybuchło, tak jak chciałem. Ale lepiej na to nie wchodzić, bo to są miny wszędzie. Ja znam tą sztuczkę już. Dobra. Mm, tu by się przydało więcej chłopaków. Bo tu będzie ich od groma. <laughs> Jak leży jeden na drugim. Ja pierniczę też. Gra po prostu na jakieś kuźwa. O, zwiecha. O ja piętrzę. Dobra, trzeba go przeładować. R, ładuj, palanta. O maś, tu jest snajper. Dobra, trzeba więcej chłopaków ruszyć stąd. Ruszcie dupy, bo nas tu rozwalą.
Dobra, dawaj, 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 wsparcie, wsparcie. Okej. Okay. Tam jest jeden ciul.
Czas na małą strzelaninę.
No, trzeba modlić się, żebym rozbroił te miny. No, zobaczymy, wezmę jednego gostka. Jednego. I sprawdzę, czy miny się rozbroiły, czy to czy wybuchnie, jak wejdę tylko. O, wiedziałem. Zaminowane nadal. Szkoda. Dobra, wczytamy. Wczytamy, bo szkoda gościa. To jest szkoda każdego żołnierza w ogóle. Więc muszę to ominąć, kuźwa, całe skrzyżowanie. No. Muszę się przedostać przez tą górkę, ten domek jakoś. Może tam jest obejście jakoś tego. Mm. Ale dziwne, że w kafeterii nie było gościa z bazuką. Raz mi się trafiło. A jest obejście! Czekajcie, ile musi przeżyć? Aha, czołgi, to wszystkich muszę wykończyć, dobra. Okej, brać, brać, okej, dobra. Tu mamy już czystą chałupę. To możemy tamtędy obejść. Co on miał?
Rozerwiemy ich na strzępy.
Okej. Kolejny fajfus, kolejny fajfus. Czy nasz? Fajfus. Dwóch, o kuźwa, dwóch. Wycofać się na, na pozycję. Fire. Fire. Dobra. Wow! Łeb mu ostrzeliłem. Gdzie on jest?
W szpitalu przynajmniej sobie
Rozerwiemy ich na strzępy.
Wyłaź stamtąd, cioto. Haha, dobra. Teraz ich przeszukamy. Eee, granat. Ten drugi. Same granaty, takie słabe. Dobra. Jest przejście najważniejsze, jest pokój, przez który można przejść, dobra.
<laughs> Ale tutaj kuźwa kozacko żem zrobił. Dobra. Alianci cały czas nam pomagają. Okej. Tutaj nie za bardzo. Ale muszę się dostać tutaj. Tej... I tam jest na sto procent bazuka. Okej. Idziemy ruszać dupy.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
Gdzie najgorzej to będzie e, snajper. Oto jest kuźwa masakra. Będę walił do niego jak do kaczki, a on będzie tak wolno tracił życie. O. Dobra. Ominiemy miny. Jeszcze zostało ich. Tu pisze, że dziewięć, a tak na... O fuck! Snajper! Walić w niego! Panowie, tutaj!
Pokażemy im, kto tu jest kowbojem.
Dobra, chodź tu, po... No dawaj. Haha. Tutaj, tutaj.
Pokażemy im!
Nie wiem, czy nie otworzyłem puszki Pandory. Wiem, że tu da się wszystko wysadzić, no. I chyba tak zrobię, bo tam musi być jakiś gościu. Muszę go widzieć, żeby go trafić. Dobra. Użyję granatu. Ej, jest, na górze. Tutaj. W tym oknie. Bomba! Poszła! Bum! O. Jest coś? Eee. <laughs> Jednak nie. Ha ha ha, wiedziałem, wiedziałem, że w kafeterii. No następny!
No cóż, przynajmniej się starałem.
Dobra, padł. Właśnie naj... to jest najgorsze. Człowiekowi się wydaje, że wszystkich już rozwalił, a tu kuźwa mu niespodzianka. No to za wami! Kuźwa z rakietą! Panowie, kuźwa za wami! Właśnie o tym mówiłem. Dobrze, że nie trafił perfekcyjnie. Ten oberwał najwięcej. O kuźwa, Billy. On ma najlepszą broń, kuźwa. Jak on zginie, to już możemy sobie wczyta, ten, wczytać zapis cały. Albo grać od nowa. On jest najlepszy na snajperach.
Dobrze, więc dobrze, że nie zginął. Aha, ten mi... Dobra. Dun, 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 dun. O, grana... O tak! Granat hukowy. Dobra, a więc miny obeszliśmy. Dobra, więc jesteśmy tutaj. Trzeba... Ej, chodź tu! Kamera jest troszeczkę... Czułość myszy mam troszeczkę przekierowaną, bo kuźwa mam laserową myszkę i... Okej, dobra. Tutaj. Czyli... A, ten ham ściąga tych. Dobra.
Chcecie być bohaterami?
Nie ten!
Więc naprzód!
Ten. Ale przeładuj broń.
Pokażmy im!
Okej, dobra, chodź.
Bułka z masłem.
Wykończymy tego frajera.
Uwielbiam ten zastrzyk adrenaliny.
Okej. Co to jest?
Damy Hitlerowi nauczkę.
Mapa! No gin, chamie. Haha.
Totalna masakra!
Tutaj? A tak, to jego ciało. O, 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 coś tu było. <laughs> Jakaś ręka wystaje. Tam dalej jest, na pewno.